Podsumowanie tygodnia wyjątkowo z samochodu, bo dopiero zakończyło się posiedzenie Sejmu, na którym Donald Tusk sprawozdawał z szczytu unijnego w Brukseli w kontekście naszego bezpieczeństwa i polityki międzynarodowej w obecności prezydenta. I dlatego w ten sposób musimy podsumować ten tydzień, a musimy go podsumować, nie możemy go zostawić, bo to był niezwykle ważny tydzień wprowadzający nas w jakiś wiraż nieprawdopodobny. Zaczęło się od tego, mówię od naszego ostatniego spotkania, że w piątek wieczorem Zełenski pokłócił się w gabinecie owalnym z Donaldem Trumpem i Vance'em. Pojechał tam po to, żeby prosić dalszą pomoc, a zaczął zachowywać się, jakby miał wszelkie prawo do tego, by żądać od Stanów Zjednoczonych pomocy. Tak jakby Stany Zjednoczone były jakimś międzynarodowym Czerwonym Krzyżem albo co najmniej jakąś agendą ONZ-u. A nie są. Są państwem suwerennym, które ma swoje interesy. I żeby Stany Zjednoczone pomagały Ukrainie, co jest też w naszym interesie, bezwzględnie, bo Ukraina musi wygrać wojnę z Rosją, no to muszą mieć w tym interes. Nie może być tak, że prezydent kraju, który jedzie prosić o pomoc, na żywo w telewizji w tym właśnie kraju, który ma mu pomagać, robi tego rodzaju rzeczy i kłóci się z ludźmi, którzy mają zdecydować o dalszej pomocy, bez której Ukraina wolna i niepodległa nie będzie. Tylko z pomocą Stanów Zjednoczonych jest to możliwe. Zełenski zdawał się tego nie rozumieć, ja później skomentowałem to w niedzielę, używając że słowa, którego nie chcę już teraz powtarzać. W każdym razie zachował się skrajnie nieodpowiedzialnie i to była moja ocena, bo musi wiedzieć, i tu było przekręcenie mojego zdania, że wolna, niepodległa Ukraina jest oczywiście do utrzymania, natomiast tylko z pomocą Stanów Zjednoczonych. Bo to jest, proszę Państwa, mniej więcej tak. Wyobraźmy sobie, że to my jesteśmy mocarstwem, to my dysponujemy ogromnymi zasobami, bronią, wojskiem i tak dalej i pomagamy Korei Południowej w wojnie z Koreą Północną, która jest od nas też kilka tysięcy kilometrów oddalona. Po 3 latach tej pomocy przyjeżdża do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej prezydent koreański i zamiast prosić o dalszą pomoc, to na żywo w telewizji polskiej zaczyna się z nim kłócić i mówić, że jeżeli my nie pomożemy Korei, to będziemy mieli rzeczywiście wielkie problemy w przyszłości. No to przecież nikt z państwa nie pozwoliłby prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej na dalszą pomoc tej Korei Południowej w takiej sytuacji, kiedy by się w ten sposób zachował ten prezydent koreański. Dokładnie tak samo jest między Ameryką a Ukrainą.
Stany Zjednoczone nie mają interesu, czy nie mają zobowiązania międzynarodowego do pomocy Ukrainie. Stany Zjednoczone nie mają też zobowiązania do tego, żeby ich wojska były w Europie. Mają zobowiązanie z artykułu 5 Paktu Północnoatlantyckiego, że mają podjąć wszystkie niezbędne działania na wypadek, kiedy jedno z państw członkowskich NATO byłoby zaatakowane. Ale nie ma też obowiązku utrzymywania tu wojska, więc my musimy zadbać, a Zełenski w szczególności, bo bez Ameryki nie będzie wolnej, niepodległej Ukrainy, zadbać o to, żeby pokazać Amerykanom interes w tym, żeby była Ukraina przez Amerykę broniona. No i ten interes to była ta umowa o złożach ziem rzadkich, który byłoby zabezpieczeniem rzeczywiście bardzo ważnym dla Ukrainy. To on wziął się, pokłócił z Donaldem Trumpem i z Vancem tam w gabinecie owalnym. Wrócił następnie do Londynu i tam spotkał się z premierem Wielkiej Brytanii. Do Londynu zwołani zostali inni szefowie państw europejskich i również Kanada, również Turcja była tam reprezentowana, którzy są w NATO. I szybko bardzo wszyscy tam zmienili zdanie. Nasz premier Donald Tusk, kiedy wjeżdżał tam do Londynu, mówił, że nie będzie tak, że nie może być tak, że 500 milionów Europejczyków prosi 300 milionów Amerykanów o to, żeby bronili nas przed 140 milionami Rosjan. Tak jakby sugerował, że damy sobie radę bez Stanów Zjednoczonych. Wieczorem już jednak zostało mu to wytłumaczone w Londynie, tak jak zostało wytłumaczone w Londynie Zełenskiemu, że bez Stanów Zjednoczonych ani Europa, ani Ukraina bezpieczna nie będzie. Tam powiedziano panu prezydentowi Zełenskiemu: panie prezydencie, jesteśmy z panem, ale leć pan z powrotem do tej Ameryki i układaj sobie pan stosunki z Ameryką, bo bez Ameryki my pana nie obronimy. I to zmieniło już dynamikę zdarzeń. Pan Zełenski ogłosił na mediach społecznościowych, że jednak serdecznie dziękuję za wszelką pomoc i jest gotowy na pokój, pokój jak najszybciej. Przedstawił nawet bardzo dobrze pierwszy etap zawieszenia broni, najpierw na morzu i w powietrzu, co byłoby dla Ukrainy niezwykle ważne. I w ten sposób zgadzał się w 100% ze Stanami Zjednoczonymi.
Proszę Państwa, jest taki paradoks i ktoś słusznie zauważył, że i zobaczcie, jak to brzmi. 500 milionów Europejczyków prosi 300 milionów Amerykanów, żeby oni ich obronili przed 140 milionami Rosjan. Chcę się powtórzyć tylko te słowa, umiesz liczyć, to licz na siebie, zacznij liczyć na siebie.
Nikt nie miał także wątpliwości, chcę to bardzo mocno podkreślić, że absolutnie najważniejszą sprawą dla nas, dla polskiego bezpieczeństwa, dla europejskiego bezpieczeństwa, dla przyszłości Ukrainy jest utrzymanie jak najbliższych więzi ze Stanami Zjednoczonymi.
I to wszystko, proszę Państwa, idzie do przodu. Jak się dowiadujemy, już w przyszłym tygodniu w Rijadzie ma się odbyć spotkanie delegacji ukraińskiej i amerykańskiej. Mają być dalsze ustalenia co do zawieszenia broni na Ukrainie. Wszyscy już tego chcą, wszyscy to wiedzą. Europa Zachodnia nagle się obudziła. Dobrze, oby tylko nie w słowach, ale także w czynach, że trzeba się zbroić. Jest artykuł 3 Paktu Północnoatlantyckiego, który nakazuje państwom członkowskim NATO zbroić się, modernizować swoją armię, inwestować w armię. Są kraje, które inwestują zaledwie 0,5% PKB w tą obronność. Natomiast pan prezydent Donald Trump docenia rolę Polski, która za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości podniosła finansowanie obrony narodowej i zbrojeń do 4% PKB. Dziś jest to już ponad 4% PKB i zbliża się do 5%. Postulujemy, żeby to było 5%. Nawet pan prezydent Andrzej Duda zaproponował zmianę w konstytucji tak, żeby wpisać na sztywno, że ma być to co najmniej 4% PKB, bo najpierw my musimy być silni, żeby nam silniejsi też pomagali.
I'm very committed to Poland. I think Poland has really stepped up and done a great job for NATO.
Jestem bardzo oddany Polsce. Myślę, że Polska naprawdę zrobiła krok naprzód i wykonała świetną robotę dla NATO.
They, as you know, they paid more than they had to. They are one of the finest groups of people I've ever known.
Płacą więcej niż muszą. Są jedną z najlepszych grup ludzi, jakich kiedykolwiek znałem.
I'm very committed to Poland.
Będę chronił Polski.
Poland's in a tough
I to jest kwestia polityki międzynarodowej, tego, co się działo w związku z tym. To miało przełożenie na to, co się działo również w Polsce, na te kompromitujące wypowiedzi przedstawicieli koalicji rządzącej, na te kompromitujące wypowiedzi Tuska, który zmieniał zdanie od rana do wieczora. No ale to jest polityka zagraniczna, polityka bezpieczeństwa. Dzisiaj podczas tego wystąpienia premier Tusk w obecności pana prezydenta omawiał to, co się działo w Brukseli. Długo mówił o niczym, około 20 minut, po czym konkrety pojawiły się dopiero w drugiej części. Zamierza przeszkolić państwo polskie, wszystkich dorosłych obywateli jeszcze do końca tego roku, przeszkolenie wojskowe zrobić. Jeśli to jest przeszkolenie wojskowe, to się każdemu z nas przyda, tylko zastanówmy się i patrzmy na ręce tej władzy. Czy przypadkiem w kontekście próby tworzenia jednolitego państwa europejskiego z armią, czy przypadkiem nie będzie to próba wprowadzenia poboru po to, żeby młodych Polaków wziąć do wojska i żeby armia europejska w przyszłości mogła ich wysyłać gdzieś na front. Nie jest to zapowiedziane, ale patrzmy im na ręce, bo żaden polski żołnierz nie może pójść na front nigdy.
na front wojny Ukrainy z Rosją, Rosji z Ukrainą. I to jest zupełnie oczywiste. Samo przeszkolenie niechby było. Mamy odejść od traktatu ottawskiego, mamy podjąć jeszcze szereg innych zobowiązań, które dawno postulujemy i dawno robiliśmy i szkoda, że pan Donald Tusk tego nie wziął pod uwagę, że wszystko to, co dzisiaj mówi, my mówiliśmy już dawno temu. Nawet padły takie słowa z mównicy, że szkoda, że panu Donaldowi Tuskowi zajęło to aż 18 lat, żeby zrozumieć to, co dzisiaj w drugiej części swojej wypowiedzi powiedział. Tak to wygląda. Patrzymy optymistycznie w przyszłość. Doktor Karol Nawrocki dokładnie wie, że od jego wyboru na urząd prezydenta zależy dalszy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, bo jeśli wybrany byłby Trzaskowski, zastępca Tuska, który obrażał Donalda Trumpa i próbował robić rebelię polegającą na wypchnięciu Ameryki z Europy, bo mówił, że nie będzie 500 milionów, prosił o 300 milionów o pomoc przeciwko 140 milionów obywateli, to rzeczywiście biada nam. Dzisiaj sojusz ze Stanami Zjednoczonymi opiera się na znakomitych relacjach prezydenta Andrzeja Dudy z Waszyngtonem. Takie relacje znakomite może kontynuować tylko dr Karol Nawrocki. Maj 18, nadal 1 czerwca. Szanowni Państwo, to jest ten moment, kiedy musimy zdecydować o dalszym bezpiecznym sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi poprzez wybór doktora Karola Nawrockiego. A w Polsce? A w Polsce hucpa za hucpą. Mieliśmy do czynienia z uchyleniem immunitetów panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu i panu premierowi Mariuszowi Błaszczakowi, zwłaszcza w tej drugiej sytuacji skandal niebywały, bo pan Mariusz Błaszczak ma być sądzony za to, że podobno ujawnił tajemnicę państwową. Zembaczyński wchodził na mównicę, Urbaniak wchodził na mównicę i właśnie takie głupoty opowiadali. Pan Mariusz Błaszczak, którym jesteśmy ogromnie wdzięczni, my mieszkańcy wschodniej części Polski, pan Mariusz Błaszczak ujawnił zdradę narodową. Ta zdrada polegała na obronie na Wiśle, już o tym wielokrotnie mówiliśmy. I za to, że ujawnił zdradę narodową, ma być sądzony, bo podobno nie wolno zdradzać zdrady. No a właśnie od tego jest minister obrony narodowej, żeby wykryć tą zdradę i ją ujawnić. Zarzuca się Mariuszowi Błaszczakowi, że ujawnił tajemnicę. Nie, pan Mariusz Błaszczak jako minister obrony narodowej miał pełne prawo odtajnić te już archiwalne dokumenty i je przekazać. I je odtajnił. W związku z tym kompromitacja prokuratury wojskowej nie bywała. Po to, żeby ona nie wyszła na jaw, no to zrobili oczywiście co? Oczywiście utajnione obrady. Była część tajna obrad, cyrk na kółkach.
Bramki, kolejka, sprawdzanie, przeszukiwanie, zostawianie zegarków i tak dalej. Głośniki oddzielne w sali plenarnej tylko po to, no właśnie, nie mogę Państwu powiedzieć po co. Nie mogę ujawnić tego, co zostało powiedziane na tej części tajnej. Mogę tylko Państwu powiedzieć tak, że wszystko, co bym miał ujawnić, a nie ujawnię, Państwo już i tak wiecie. To był cyrk zupełnie niepotrzebny, bo nic nowego się nie wydarzyło, tylko po to utajniono, żeby tej kompromitacji prokuratury wojskowej nie można było w Sejmie rzeczywiście torpedować. Uchylony został immunitet Mariusza Błaszczaka. Nie wiem, dlaczego koledzy narodowcy głosowali za uchyleniem tego immunitetu i tu mamy duże pretensje do nich. Zachowała się druga część Konfederacji bardzo dobrze, natomiast część ta narodowa nie. No i to jest rzecz, którą powinni koledzy wyjaśnić. Dlaczego głosowali za uchyleniem immunitetu premierowi Błaszczakowi, który ujawnił zdradę narodową, czyli obronę na Wiśle. No, to jest zupełnie niezrozumiałe. Większym skandalem jednak jest sprawa pana Dariusza Mateckiego. W środę odbyło się posiedzenie Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich, podczas której do komisji Darka Mateckiego reprezentował mecenas, poseł Andrzej Śliwka. Po wstępnym przemówieniu pana prokuratora Ślepokury, w którym przedstawił zarzuty, wiedzieliśmy, że są dęte, ale nie wiedzieliśmy, że ich po prostu w ogóle nie ma. Nastąpiło obnażanie kompromitacji prokuratury, pseudoprokuratury, bo to jest nielegalnie działająca prokuratura krajowa pod kierownictwem pana Korneluka, który jest uzurpatorem, co stwierdził Sąd Najwyższy Izba Karna. Prokuratorzy nie przedstawili nawet pół dowodu, to były same insynuacje i pomówienia, które zmiażdżył Andrzej Śliwka i zmiażdżył Darek Matecki. Między innymi Darkowi Mateckiemu zarzuca się przekroczenie uprawnień z artykułu 231, ale przekroczyć uprawnienia może mieć tylko ten, kto ma uprawnienia. Darek Matecki nie pracował w Ministerstwie Sprawiedliwości i nie podejmował żadnych decyzji co do Funduszu Sprawiedliwości, ponieważ nie miał takich uprawnień. Więc jak można przekroczyć uprawnienia, jak się ich nie ma? Albo nie dochować obowiązków, jak się tych obowiązków nie ma? On był radnym w Szczecinie, a nie pracownikiem nawet Ministerstwa Sprawiedliwości. W związku z tym nie był funkcjonariuszem, który miał w swoich zadaniach podejmowanie konkretnych decyzji i mógłby przekroczyć uprawnienia albo nie dopełnić obowiązków. Absurd nieprawdopodobny. Na pierwszym roku studenci za coś takiego dostają oceny niedostateczne. Absurd numer dwa. Zarzuca mu się jakieś pranie brudnych pieniędzy. No brzmi poważnie, tylko jakie pranie? No, żeby prać brudne pieniądze, to trzeba przede wszystkim mieć te pieniądze z nielegalnego źródła. Pieniądze dla dwóch stowarzyszeń, z którymi w ogóle formalnie nie jest związany Darek Matecki, pochodziły z Funduszu Sprawiedliwości na działalność edukacyjną. Absolutnie legalne źródło państwowe, chyba że uznać, że że środki państwowe to jest nielegalne źródło. No to jest absurd następny. Darkowi Mateckiemu zarzuca się, że fikcyjnie pracował w Lasach Państwowych, bo nie ma dowodów na to, że pracował. No w ogóle sprawa, która jest z zakresu kodeksu pracy i w ogóle nie powinna być przedmiotem zainteresowania prokuratorów, ale na to też odpowiedź dał Darek Matecki z Andrzejem Śliwką. Setki stron dokumentacji, która świadczy o wykonywaniu i to wzorowym wykonywaniu obowiązków jako pracownika od mediów, od informacji w Lasach Państwowych. Krótko mówiąc, cienia nawet dowodu jakiegokolwiek, który by uzasadniał nie tylko aresztowanie, ale też odpowiedzialność karną Darka Mateckiego. Darek Matecki zrzekł się sam immunitetu, tyle że niestety większość sejmowa w sposób obrzydliwy i chamski zdecydowała się jednak poprzeć wniosek prokuratury bez jakichkolwiek dowodów i wyrazić zgodę na zatrzymanie, aresztowanie Darka Mateckiego. I dzisiaj miał miejsce cyrk.
Myślicie? Tak.
Tak.
Klikaj.
Mam otworzyć?
Zamykaj, zamykaj. Otwieraj, live, wchodzą, wchodzą, ABW, ABW.
Cyrk polegający na tym, że człowieka, który sam się udał do prokuratury, wcześniej w ogóle nie był tam wzywany, sam chciał, żeby został przesłuchany, który mówił nawet w mediach, w telewizji Republika, gdzie jest, który następnego dnia rano sam udawał się znów do prokuratury i mówił o tym w mediach społecznościowych. Cyrk na kółkach, ABW w kominiarkach zgarnęło w centrum Warszawy na sygnale człowieka udającego się do prokuratury po to, żeby go tam zawieźć do tej prokuratury. Proszę Państwa, to by było nawet śmieszne, gdyby nie było straszne. My żyjemy w państwie, które demokratyczne i praworządne już na pewno nie jest i te dzisiejsze wydarzenia dramatyczne o tym doskonale świadczą. Darek, trzymaj się. Mamy nadzieję, że trafisz na sędziego, który nie będzie skombinowany, tylko będzie po prostu wylosowany i który przyjrzy się tym wszystkim dokumentom, w których nie ma dowodów i za chwilkę wyjdziesz. A jeśli nie, no proszę Państwa, to mamy ostatnie 2,5 miesiąca, żeby ratować Polskę. Jeśli wybrany byłby Trzaskowski i domknie się system, to w tym państwie praworządności już nie będzie przez następne nie lata, ale być może nawet dekady. Jeśli wygra dr Karol Nawrocki, naprawdę rozmowy się toczą, ta koalicja 13 grudnia padnie, a pan Donald Tusk, pan Bodnar, panowie, którzy przekraczają swoje uprawnienia, którzy łamią konstytucję, będą poza rządem i to jest najważniejsze.
Proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać, jestem dziennikarzem. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać. Proszę nie naruszać mojej nietykalności cielesnej. Proszę mnie nie dotykać. Co jest?
Cyrk polegający na tym, że człowieka, który sam się udał do prokuratury, wcześniej w ogóle nie był tam wzywany, sam chciał, żeby został przesłuchany, który mówił nawet w mediach, w telewizji Republika, gdzie jest, który następnego dnia rano sam udawał się znów do prokuratury i mówił o tym w mediach społecznościowych. Cyrk na kółkach, ABW w kominiarkach skarnęło w centrum Warszawy na sygnale człowieka udającego się do prokuratury po to, żeby go tam zawieźć do tej prokuratury. Proszę Państwa, to by było nawet śmieszne, gdyby nie było straszne. My żyjemy w państwie, które demokratyczne i praworządne już na pewno nie jest i te dzisiejsze wydarzenia dramatyczne o tym doskonale świadczą. Darek, trzymaj się. Mamy nadzieję, że trafisz na sędziego, który nie będzie skombinowany, tylko będzie po prostu wylosowany i który przyjrzy się tym wszystkim dokumentom, w których nie ma dowodów i za chwilkę wyjdziesz. A jeśli nie, no proszę Państwa, to mamy ostatnie 2,5 miesiąca, żeby ratować Polskę. Jeśli wybrany byłby Trzaskowski i domknie się system, to w tym państwie praworządności już nie będzie przez następne nie lata, ale być może nawet dekady. Jeśli wygra dr Karol Nawrocki, naprawdę rozmowy się toczą, ta koalicja 13 grudnia padnie, a pan Donald Tusk, pan Bodnar, panowie, którzy przekraczają swoje uprawnienia, którzy łamią konstytucję, będą poza rządem i to jest najważniejsze. W Sejmie odbyła się również Komisja Energii, w której byłem gościem, bo nie jestem członkiem Komisji Energii. Jestem członkiem Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka oraz Komisji Spraw Zagranicznych. Tu też jeszcze jedno zdanie o tej Komisji Spraw Zagranicznych. Natomiast na Komisji Energii gościliśmy związkowców z kopalni Bogdanka. Była również pani minister przemysłu, która w sposób dość arogancki w krótkiej wypowiedzi stwierdziła, że nie ma mowy o żadnych zwolnieniach grupowych, że ona w ogóle to nie wie, jak co będzie dalej z Bogdanką, minister przemysłu. Natomiast to, co powiedziała jej Enea, czyli właściciel Bogdanki, a właścicielem Enei jest państwo reprezentowane na tej komisji przez panią minister przemysłu, no to jest rzecz taka, że w zasadzie nie ma się co obawiać. Tylko że związkowcy przyjechali z konkretnymi pytaniami i byli zbywani przez panią minister przemysłu, dlatego postanowiłem zadać pytania również ja. Proszę bardzo, to jest fragment tej komisji. Panie minister, 49 rok, a 35 to jest różnica 14 lat pracy Bogdanki. Jak pani sobie wyobraża między 35 rokiem a 49 pracę Bogdanki z 1000 pracowników i wydobycie choćby połowy tego, co dzisiaj? Panie minister, to są dokumenty w rękach związkowców i proszę nie ściemniać jako rząd, że nic o tym nie wiecie. Ściemniacie i nie macie pojęcia o tym, co się będzie działo w Bogdance. Zostawiacie ją na pastwę losu. W ciągu 35 lat zjechaliśmy z 500 milionów ton do 50 w imię absurdalnej wizji czystej energii. W tym samym czasie z 4 miliardów 600 milionów ton węgla w 90 roku świat poszedł na 8,5 miliarda, a nawet więcej, 8,600 w 23 roku. Chińczycy zwiększyli wydobycie pięciokrotnie, a my dalej tkwimy w jakimś przeświadczeniu, że ten orzeszek malutki na świecie, którym jest Europa, będzie zbawcą świata. W tych 50 milionach ton, które się wydobywa w Polsce, Bogdanka wydobyła 8 w 24 roku. I to jest 8 milionów ton węgla, najtańszego w wydobyciu. Bogdanka, najlepsza kopalnia w Polsce, z wielkimi perspektywami rozwoju, bo złóż nie brakuje w naszym regionie w ogóle. Jakoś tak się dziwnie składa, że jak u władzy jest właśnie ta siła, którą pani reprezentuje, to są dziwne zabiegi przy Bogdance. Przed 2015 roku walczyliśmy z jakimiś Australijczykami, którzy dostali od was, z waszego ministerstwa, koncesję na odkrycie czegoś, co dawno było odkryte, po to, żeby dostać koncesję na wydobycie i wydoić Bogdankę na miliony złotych. Powstrzymaliśmy to, jak pan minister Tchórzewski przeszedł do ministerstwa. Uspokoiliśmy sytuację w Bogdance, rozpoczęliśmy proces usamodzielniania się Bogdanki, żeby była odrębną spółką Skarbu Państwa, niezależną od Enei, która cały czas chce ją doić. I dzisiaj wracamy do punktu wyjścia. To znaczy znów dzisiaj Enea proponuje, i niech pani nie mówi, że pani nic nie wie o zwolnieniach grupowych, bo przecież związkowcy są w posiadaniu dokumentacji. Pani nie jest od tego, żeby nam mówić, co pani Enea powiedziała. Pani jest od tego, żeby jako rząd Rzeczypospolitej Polskiej powiedzieć, co rząd Rzeczypospolitej Polskiej chce zrobić z Bogdanką. Nas nie interesuje.
Panie pośle, pan nie jest od tego, żeby mnie pouczać, co ja powinnam.
Pani minister, ja zadaję pytanie. Nas nie interesuje i państwa polskiego, i Polaków nie interesuje, co sobie myśli Enea, której wy jesteście właścicielem, jako rząd. Niech pani nie mówi, że nie ma Ministerstwa Aktywów. Pani jest odpowiedzialna za energię. I ta energia jest właśnie z Bogdanki. Więc niech pani nie ściemnia tutaj, że pani nic nie wie o zwolnieniach grupowych, bo my wiemy i związkowcy wiedzą, że chcecie zwolnić w Bogdance w ciągu 9 lat 4200 osób. W Kozienicach 1000 osób. Chcecie zlikwidować energię konwencjonalną, chcecie zlikwidować energię z węgla, a pani dzisiaj przychodzi i mówi, że pani nic nie wie, pani Enea nie powiedziała o zwolnieniach grupowych. Kochani, jak jesteście u władzy, likwidujecie Bogdankę. Więc my żądamy pełnej informacji rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Jakie są najbliższe lata Bogdanki? Nie po to, żeby ci państwo cały czas jeździli i dopominali się, że coś chcą wiedzieć, a wy przychodzicie i mówicie, tego ministerstwa nie ma, o tym nie wiecie, Enea was nie poinformowała. Enea jest wasza. Więc macie obowiązek święty powiedzieć nam tutaj prawdę, co chcecie zrobić z Bogdanką, która wydobywa w Polsce najtańszy węgiel, ma wielkie perspektywy rozwoju, a traktujecie ją jak siódme koło wozu. Tak nie powinno być, pani minister. Pani reprezentuje rząd Rzeczypospolitej Polskiej.
No bo nie może być tak, szanowni państwo, że minister przemysłu przyjeżdża na komisję, nie odpowiada na pytania wprost związkowców, ściemnia, po prostu ściemnia i mówi, że tak naprawdę to nie wie. Od czego jest minister przemysłu? Żeby wiedzieć, co dalej z kopalnią, która wydobywa najtańszy węgiel w Polsce i która ma możliwości rozwojowe na kolejne kilkadziesiąt lat. No moje pytanie, słyszeliście państwo, jak sobie wyobraża pani minister pracę choćby w ciągu 14 lat przy pomocy tylko 1000 pracowników spośród 5000, bo 4200 ma być w najbliższych latach zwolnione z Bogdanki. Pani minister przemysłu uciekła z sali. Będziemy bronić Bogdanki, będziemy bronić Grupy Azoty, będziemy bronić Lubelszczyzny, będziemy bronić polskiego węgla, precz z Zielonym Ładem, precz z Green Dealem, a to, żebyśmy odeszli od Green Dealu, zapewni nam dr Karol Nawrocki, dlatego na niego trzeba głosować. Proszę Państwa, tyle w tym podsumowaniu z samochodu w korkach jeszcze warszawskich. W przyszłym tygodniu będzie czas na normalny film, być może już na powietrzu, bo dzisiaj jest pięknie ciepło, tylko ciekawe, ile to ciepło się utrzyma. Jest marzec, ubierajmy się jeszcze, żeby się nie przeziębić. Brońmy Polski, módlmy się za Polskę, bo rządzą nią barbarzyńcy. Trzeba ich odsunąć od władzy. Pierwsza okazja już w maju. Doktor Karol Nawrocki do zwycięstwa.